Trzeci dzień grudnia, środa, dziewięćdziesiąt trzy stopy, ponad dwieście paczek, nie pamiętam ile, chyba dwieście dwadzieścia coś. E, jem pączka z wanilią, to jest najważniejsze. Jest godzina czternasta, już mam ponad połowę zrobioną. Lecimy dalej. Mimo iż dzisiaj mam dobry czas, to stwierdziłem, że nie będę nagrywać, bo dobra pasa trwa i jak zacznę nagrywać, to się coś spierdoli. To się nie spierdoliło, bo nie nagrywałem. A widzisz. Jadę sobie do klienta, jest godzina osiemnasta, mi zostało siedem stopów i zaraz kończymy robotę. No jedzie się, no tu jeszcze, tu jeszcze ujdzie, tu jeszcze nie ma tragedii. Pewnie mnie nie widać, ale chciałem tylko powiedzieć, bo już dojeżdżam do klienta, że cały dzień wożę na busie pierogi. Chyba z serem, jak dobrze pamiętam, które powinny być w minus osiemnastu, <laughs> a nie są.
Pierogi z serem pyszne. Chronić przed rozmrożeniem.